Cekiny na maminej sukience błyszczały jak tysiące diamentów. Kacper patrzył, jak jego rodzice szykują się do wyjścia przed wielkim lustrem w garderobie. Miał osiem lat i niezbyt lubił, gdy mama i tata wychodzili na całą noc do znajomych mieszkających na drugim końcu miasta. Według rodziców był już zbyt duży na opiekunkę, lecz zawsze odczuwał niepokój, ilekroć musiał zostać sam w tym dużym domu. Mama skończyła czesać włosy i spojrzała na syna. Nie rób takiej smutnej miny, Kacperku, rzekła z uśmiechem. Wrócimy, zanim się obejrzysz. Właśnie, wtrącił ojciec, mocując się z krawatem. Jesteś już dużym chłopcem i musisz się przyzwyczaić, że nie możesz przez całe życie trzymać się rękawa mamy. Zresztą tu nic ci nie grozi, przecież to twój dom. Kacper pokiwał smętnie głową, choć w duchu uważał inaczej. Tata w końcu zawiązał krawat i rodzice zeszli po schodach do salonu. Jeszcze raz ogarnęli cały dom wzrokiem, jakby szukając ukrytych zagrożeń, a potem pomachali synowi i wyszli. Trzask zamykanych drzwi rozbrzmiewał w całym domu, a potem zaległa cisza. Kacper stał w salonie, wpatrując się w ciężkie dębowe drzwi, jakby spodziewając się, że rodzice za chwilę wrócą. Wiedział, że nie odwołają spotkania. Wiedział, że przez całą noc będzie tu sam. Wiedział, że cokolwiek otworzy te drzwi przed świtem, to nie będą jego rodzice. Zerknął przez okno. Białe Volvo rodziców wyjeżdżało właśnie z podjazdu. Mama pomachała mu jeszcze z samochodu, a potem tata zamknął bramę i samochód odjechał. Kacper spojrzał na wiszący na ścianie zegar. Wskazówki spotykały się na cyfrze sześć. Była osiemnasta. Czas, gdy zazwyczaj jadał kolację. Teraz też poczuł lekkie ssanie w żołądku, lecz ani myślał iść do kuchni. Był w domu sam, a to z pewnością już o tym wiedziało. Chłopiec ruszył w stronę drzwi wejściowych i sprawdził, czy aby na pewno są zamknięte. Potem, sapiąc z wysiłku, przyniósł krzesło z kuchni i postawił je pod drzwiami. W lustrze wiszącym na lewo od drzwi dostrzegł własne odbicie. Wzdrygnął się i szybko opuścił przedpokój, zamykając za sobą drzwi. Znalazł się w salonie. Było to największe pomieszczenie w całym domu, rozdzielone w połowie przez ściankę z kominkiem. Po prawej stronie rząd drzwi prowadził do sypialni rodziców, pierwszej łazienki i jadalni. Do kuchni, odchodzącej wprost z salonu, prowadziło łukowate sklepienie, na którym wisiał obraz statku kołyszącego się na wzburzonych falach.
Schody znajdujące się w prawdziwym końcu salonu prowadziły na piętro do drugiego przedpokoju, przypominającego trochę te hotelowe korytarze. Po obu stronach ciągnęły się drzwi prowadzące do dalszych pomieszczeń. Kacper lubił ten dom, lecz tylko w towarzystwie rodziców. Gdy zostawał w nim sam, szczególnie na noc odczuwał strach. Nie przed kimś, lecz przed czymś. Nie potrafił tego wytłumaczyć rodzicom, a zresztą nawet gdyby umiał, ci i tak by mu nie uwierzyli. To była spokojna okolica, a zaraz obok ich domu mieszkali sąsiedzi, a przez okno z biblioteki na górze można było pomachać sąsiadom z domu naprzeciwko. Jednak Kacper nie czuł się bezpiecznie. Ruszył wzdłuż lewej ściany salonu, spuszczając po kolei rolety na oknach. Przy drzwiach prowadzących na niewielki taras zatrzymał się. Otworzył je i spojrzał na ogród. Całą posesję otaczał wysoki na trzy metry żywopłot ze świerków, pośrodku zaś stała altana, niepokojąco ponura na tle zachodzącego słońca. Cienie rzucane przez drzewa były bardzo długie, niektóre poruszały się pod wpływem wiatru. Kacper wrócił do środka i zamknął drzwi. Spuścił roletę i usiadł na fotelu przed telewizorem. Włączył go i próbował skupić się na oglądaniu, jednak przez cały czas nie mógł powstrzymać się przed zerkaniem na zegar. Niedługo się zacznie, pomyślał. Zasnął. Oczy wpatrzone w ekran w końcu zaczęły się kleić i sen zmorzył go nie wiadomo kiedy. Obudził go dziwny chłód panujący w domu. Przetarł senne oczy i dopiero po chwili zdał sobie sprawę, gdzie jest. Zerwał się na równe nogi i szybko spojrzał na zegarek. O mało nie krzyknął z przerażenia. Zbliżała się dziesiąta w nocy, a mrok panujący w domu rozjaśniała tylko nikła poświata z zasłoniętych okien. Szybko włączył każdą lampkę w salonie, tak że dom rozjarzył się jaskrawym światłem. Czując się nieco lepiej, Kacper dopiero teraz poczuł dziwny chłód panujący w domu. Wzdrygnął się i sprawdził, czy wszystkie drzwi są zamknięte. To pewnie ta klimatyzacja, pomyślał chłopiec, siadając znowu przy telewizorze. Tym razem jednak nawet nie starał się skupić na wyświetlanym filmie. Nasłuchiwał. Nagle rozległo się pukanie okien. Wszystkich naraz. Kacper z krzykiem zerwał się z miejsca. Rozejrzał się dookoła, jakby szukając ratunku, choć wiedział, że i tak go nie zazna. Tymczasem pukanie nasilało się. Było nieregularne i dotyczyło wszystkich okien. Kacper na palcach podszedł w stronę szyby i zamarł z ręką na żaluzji. Tylko ta cienka warstwa szkła oddzielała go od tego czegoś, co pukało w okno.
Tymczasem pukanie rozległo się już z każdej strony, od okien po sufit. Przypominało setki palców uderzających jednocześnie o szybę. Mimo woli przed oczami chłopca pojawił się obraz olbrzymiej istoty i tysiącu rąk, czyhającej gdzieś tam na zewnątrz. Co powinien zrobić? Z jednej strony panicznie bał się tego, co mogło czyhać w mroku nocy, lecz z drugiej był ciekawy jak każde dziecko. Trwał więc w paroksyzmie strachu, niezdolny do jakiegokolwiek ruchu, z ręką na ściągaczu zasłon. Pukanie nie nasilało się, tylko trwało. Jednostajne, wszechstronne pukanie w szyby, dach i ściany. To upiorne dudnienie wysunęło się na pierwszy plan, zagłuszając nawet telewizor. W końcu Kacper podjął decyzję i jednym ruchem ściągnął roletę i spojrzał w nieprzeniknioną czerń roztaczającego się za domem ogrodu. Na powierzchni szyby dostrzegł spływające powoli krople wody. Deszcz. Dzięki Bogu to tylko deszcz. Chłopiec śledził wzrokiem spływające leniwie krople, a jego oddech stopniowo się uspokajał. Ależ ze mnie głupek, dać się tak przestraszyć zwykłemu deszczowi. W tym momencie na zewnątrz przetoczył się grzmot. Kieliszki stojące w szafce w salonie zadzwoniły upiornie. Kacper aż podskoczył i zaklął tak, jak usłyszał kiedyś od ojca. Zaciągnął z powrotem żaluzję, odcinając się od szalejącej na zewnątrz burzy. W nieco lepszym nastroju odszedł od okna i opadł z powrotem na fotel przed telewizorem. Tym razem jednak chłopiec pilnował się, by nie zasnąć. Gdy znów zaczęła go nabierać senność, wstał i zaczął krążyć po salonie, niecierpliwie spoglądając na zegar. Miał wrażenie, że czas stanął w miejscu. Za każdym razem, gdy patrzył na zegar, ten wciąż wskazywał dziesiątą dwadzieścia siedem. Zaniepokojony podszedł bliżej i ze zgrozą odkrył, że wskazówka sekundowa ani drgnie. W tym samym momencie za oknami błysnęło, jakby ktoś skierował na szyby reflektor, a telewizor zatrzeszczał i zgasł. Kacper patrzył na to, nie mogąc się poruszyć. Cisza, która zapanowała w domu, była głęboka i przerażająca. Bębnienie deszczu rozlegało się teraz ze zdwojoną siłą. Chłopiec stał tak jak sparaliżowany, a potem kątem oka dostrzegł jakiś ruch.
Odwrócił głowę w tamtą stronę, lecz niczego nie dostrzegł. Kolejne grzmoty następowały po sobie z coraz krótszym odstępem, błyski rozjaśniały salon. Lampy wiszące na suficie zamigotały niebezpiecznie. Przerażony perspektywą pozostania w salonie w ciemności, ruszył biegiem po schodach na górę, wpadając do swojego pokoju i zamykając za sobą drzwi na klucz. Zastawił je fotelem i szybko włączył światło i komputer. Bębnienie deszczu o okna dachowe było jeszcze głośniejsze niż w salonie i przypominało ostrzał setek karabinów. Kacper, czując się w miarę bezpiecznie w swoim pokoju, wyjrzał przez okno na ogród poniżej. Ten tonął w bezdennej czerni, gęstej i nieprzeniknionej, jakby ktoś utopił cały świat w smole. Tylko nikłe światła ulicy rozjaśniały nieco mrok, wynurzając z niego zarysy drzew i altany. Kacper odszedł od okna, usiadł przy komputerze i włączył Facebooka. Ku jego uldze kilku jego kolegów było dostępnych, więc rozpoczął rozmowę. Dyskutowali jak zwykle o wszystkim i o niczym, pytając się wzajemnie, czemu jeszcze nie śpią. Chłopiec celowo nie dawał po sobie poznać, jakie wrażenie wywarła na nim szalejąca za oknem burza i przebywanie samemu w pustym domu podczas jej trwania. Okazało się, że najlepszy kolega Kacpra Tomek miał właśnie urodziny starszej siostry i korzystał z tego, że rodzice śpią, a siostra dała mu swój komputer, byleby tylko pozbyć się go z pokoju. Kacper napisał, że siedzi sam w domu, ale podkreślił, że to nic takiego i on bardzo lubi spędzać noce samemu. Było to jawne kłamstwo, lecz Tomek nie musiał o tym wiedzieć, prawda? Wiem, że się boisz, inaczej po co barykadowałbyś się w pokoju? Kacper odczytał tę wiadomość i przez chwilę nie wiedział, co odpisać. Po prostu gapił się w ekran komputera, a fala zimna spłynęła po nim, jakby wpadł do lodowatej wody. On nie mógł o tym wiedzieć, pomyślał, rozglądając się gorączkowo po pokoju. Nie miał prawa o tym wiedzieć. Co ty gadasz? Oglądam film w salonie, odpisał po chwili Kacper. Ktoś go obserwuje, pomyślał, a potem do jego umysłu dotarła następna, dużo bardziej przerażająca myśl. Ktoś jest w domu. Nie myśląc o tym, co robi, wyjął z szafki starą kamerę internetową i podłączył ją długim kablem do komputera. Samo urządzenie szybko wystawił za drzwi swojego pokoju. W duchu dziękował rodzicom, że umieścili jego pokój na końcu korytarza, tak że kamera obejmowała swoim zasięgiem cały korytarz oraz część schodów prowadzących do salonu.
Kacper zatrzasnął za sobą drzwi i włączył podgląd obrazu na komputerze. Obraz z kamerki był ciemny i nieostry, lecz dawało się na nim dostrzec jakieś szczegóły, takie jak klamki u drzwi i rzeźbienia balustrady schodów. Tymczasem Tomek był już nieaktywny. Nie odczytał wiadomości. W tym samym momencie wszyscy jego koledzy zmienili status na nieaktywny. Kacper zamknął Facebooka i skupił się na obserwowaniu obrazu z kamerki. Deszcz bębnił coraz głośniej, zagłuszając każdy dźwięk. Obraz z kamerki nie zmieniał się. Był nieruchomy jak tafla wody w bezwietrzny dzień. Kacper wpatrywał się w długi korytarz, oświetlony tylko przez światła latarni na zewnątrz. Nagle gdzieś z dołu dobiegł trzask otwieranych drzwi. Podskoczył na swoim fotelu i sprawdził, czy drzwi są dobrze zabarykadowane. Nasłuchiwał. Coś ze stukotem zbliżało się do schodów. Kacper zacisnął bezwiednie pięści ze wzrokiem utkwionym w obrazie z kamerki. Kroki na schodach. Dwie pary stóp wchodziły powoli po schodach. Kacper zamarł, bo znał te odgłosy. Gdy zobaczył postać na szczycie schodów w kamerce, odetchnął głęboko. Synku, to my, wróciliśmy wcześniej. Mama skierowała się do pokoju chłopca i nacisnęła klamkę. Ze zdziwieniem odkryła, że są zamknięte od wewnątrz. Czemu zamknąłeś drzwi, Kacper? A tak jakoś, mamo, już otwieram, odrzekł chłopiec i ruszył w stronę drzwi. Wtedy zawibrował telefon na biurku. Kacper zawahał się z ręką na klamce. Już miał otworzyć, gdy coś pchnęło go i sprawdził es em es a. Odczytał wiadomość. Telefon upadł z brzękiem na podłogę. Na rozbitym wyświetlaczu udało się odczytać jeszcze jedno, jedyne zdanie. Jak tam się trzymasz, Kacper? es em es był od mamy. Kacper spojrzał na drzwi. Klamka poruszała się, naciskana przez to coś po drugiej stronie. Co jest, synku? Czemu nie otwierasz? Mam zawołać tatusia? Chłopiec odsunął się od drzwi. Opadł na fotel, czując, jak uchodzi z niego cała siła. Klamka przestała się poruszać. Kroki oddaliły się. Głowa Kacpra odwróciła się w stronę monitora, dostrzegając ruch. Zemdlał, widząc, jak to coś stoi przed kamerką i po prostu się uśmiecha. Cześć. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału. Jeżeli pasta się spodobała, możesz zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Zachęcam również do wspierania mojego kanału. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.